Cześć, tu Marcin z TBG-Testing Board Games. Dzisiaj pokażę Wam unboxing i krótkie zasady gry Dobble albo Spotit w zagranicznych wersjach. Ta jest akurat zagraniczna, ale się nazywa tutaj Dobble. Tak, wersja ma 55 kart, 2 do 8 od 6 lat, czyli 55 kart już nam mówi, że to jest wersja, która ma co najmniej 8 różnych tutaj obrazków na karcie, czyli to jest wersja raczej tutaj dla dorosłych bądź po prostu dla starszych graczy. To nie jest wersja juniorowa, która ma wtedy tutaj 6 symboli tylko na karcie. Zaraz Wam te symbole tutaj pokażę. Tak, z jednej strony mamy postać z Demon Slayera, z drugiej mamy obrazki i ikonki właśnie z tego anime chyba to jest. I zawsze tutaj muszą być dwa takie same. Na czym gra polega? <clears throat> Kładziemy jedną kartę tutaj na środku. To jest jeden z wariantów, a mamy ich zawsze 5 do grania. I potem rozdajemy wszystkim porówno kart. I na przykład ktoś mówi, dwa zawsze obrazki muszą być takie same, czyli musimy je po prostu tutaj znaleźć. Tu mamy tą dziewczynkę na środku, tutaj mamy tą dziewczynkę, ona byłaby tutaj na szczycie naszej wieży, więc mówię powiedzmy dziewczynka, dokładam ją i pozbywam się jednej karty. I potem zawsze na dwóch kartach musi być tutaj po prostu taka sama postać, więc nie ma tej karty, na której by się na przykład nie było tej takiej postaci, którą macie na drugiej karcie. Oczywiście zawsze mogą być to inne, zazwyczaj się nie układają tutaj w rzędzie, że jeden po drugim kładziemy, tylko musimy szukać. One są różnie tutaj ułożone na karcie, jak widzicie, więc można grać tutaj albo właśnie tutaj do 8 graczy, tak jak było pokazane. Można grać też samemu, czyli porównywać sobie symbole i zobaczyć, jak szybko się skończy całą talię. No, w grze jest po prostu tyle zabawy, że myślę, że mogłem polecić dla każdego. Gra imprezowa w małej puszce, łatwo się gra, no zasady <laughs> tłumaczymy w 2 sekundy, już siadamy i gramy, więc gra imprezowa, ale także jako fajny filerek przed innymi planszówkami, albo żeby rozluźnić się, zostało nam niewiele czasu do grania, dobra, dajcie Dobble, Dobble, Spotit, czy jak to się będzie tutaj nazywać. I wtedy myślę, każdy się bawi, szczególnie jak są takie wersje tutaj nieznane, standardowe Dobble zawsze warto mieć na półce, w żółtej puszce z tego co pamiętam, ale tutaj także warto mieć tutaj jakieś oryginalne tej wersje, których nikt nie zna obrazków i będzie wymyślał nazwy i będzie śmiesznie z wymyślaniem tych nazw, bo rzeczywiście chyba trzeba oglądać tutaj te bajki, żeby wiedzieć, jak te postacie się nazywają, a i tak nawet jak się raz obejrzy, to wątpię, żeby się zapamiętało, bo trochę tego jest. Więc myślę, że tutaj polecam każdą wersję Dobble, ale warto mieć co najmniej ich tutaj parę, żeby nam się nie znudziły obrazki, żebyśmy nie byli za dobrzy akurat w jednej wersji. Więc Zapraszam do grania i oglądania kolejnych filmików, gdzie różne wersje pokazuję gry Dobble. A jeszcze tutaj bym zapomniał, w instrukcji mamy także symbole, jakie występują na kartach. No i wszystkie tutaj 5 wariantów gier, które powinniśmy tutaj znać. Tutaj 5, 1, o, Game 5, więc tutaj 5 wariantów jest w każdej wersji Dobble, więc myślę, że tak łatwo się ta gra nam nie znudzi. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia.